Z tej strony Dawid, witam was wszystkich serdecznie na, kolej, na moim pierwszym odcinku na moim drugim kanale. Dzisiaj, jak widzicie, gramy sobie w Robloxa Piggy. Moim kolegą <clears throat> moim kolegą lubię placki. A tak naprawdę to on się nazywa Filip. Jakbyś, jakby ktoś nie wiedział. O! Jest mapa School. Jest nawet spoko. Jak widzicie, nawet, nawet fajnego skina, nie? Filip przedtem miał okropnego, ale na szczęście sobie zmienił. Na szczęście. Okej, jestem już na mapce. Fajnie, pięknie. A tak a propos, to jakby ktoś nie wiedział, to ja mam lekko zbagowanego Robloxa, popsutego, ponieważ wolno biegam. Tak. Tutaj jest pomarańczowy. Wezmę go sobie. Okej. Pidzi, Pidzi się obudziła. Tak szczerze to nawet do, do teraz nie wiem, gdzie się Pidzi respi. Ale dobra, poglądamy sobie Filipa. Mm. O jest, ja pierdzielę, on ma jeszcze, on ma jeszcze gorszego skina. Więcej rzeczy nie mógł sobie do niego dać, serio. Dobra, teraz robię cięcie i widzimy się w następnej giereczce. No, okazało się, że jednak świnia awkuje, Filip sobie koło niej przeszedł, jak gdyby nigdy nic, a mnie zabiło przed awkowaniem. Najlepiej. Pidzi wyszła z serwera i teraz bot jest. Filipa goni, sami sobie zobaczcie. I właśnie w tej chwili zabił Filipa. Jesteśmy po krótkiej przerwie i w końcu jest kolejna runda. Może ja będę świnią, kto wie. Fajnie by było zresztą. Tak. <clears throat> Tutaj oni jakoś piszą tam sobie po francusku. Napiszcie w komentarzach, jaki to jest język. To jest chyba francuski albo hiszpański. Dajemy sobie na house, ponieważ to jest jedna z lepszych <clears throat> i łatwiejszych mapek, ale chyba niestety będzie hall. Mal, przepraszam. I jest tam mapa. Traitor.
Dobra, będzie traitor, będzie, będzie, będzie. Będzie. Okej. Może ja będę traitorem, fajnie by było. Uuu, hu, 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 hu. Nice. Nice, dobra. Okej. Cieszę się. Niedługo dostanę nóż, dokładnie za trzydzieści sekund. O mordę. Nie wiedziałem, że ona się tutaj odradza. Serio? Nie wiedziałem, że na tej mapie będą trzy, dwie świnie. Myślałem, że będzie tylko jedna. Ja cię. Serio? O kurde no. Ale dobra. <laughs> Nie wiem, o co mu chodzi. Jakby coś to je wcale nie ja byłem traitorem. Mm-mm. To nie ja byłem traitorem. O! O! Karniwal. Będziemy mogli tutaj trochę pobagować grę, ale to w następnym odcinku ją sobie tak po, <clears throat> yy, polagujemy. Infection! Player! Kur... O! Nice, dobrze. Filip jest, więc my mamy sojusz, więc on mnie nie zabije na pewno. Więc jest fajnie. Napiszę mu jeszcze. Jakby coś, to nie piszcie w komentarzach, o cheater.
Dobra, jestem. W następnym odcinku pokażę wam wszystkie lagi wszystkich map. Ja ci się pakuje, no. Tutaj jest złoty klucz, jego sobie wezmę. Ponieważ wiem, gdzie on jest potrzebny. Okej, dobra, Filip tutaj idzie. Dobra. Lecimy do sejfu. Tutaj jest w tym niebieskim budynku safe, <clears throat> w którym będzie młotek. Ten duży. No to go użyję i będę miał zwykły młotek. Tak. Dokładnie. Okej, mamy młotek. Kurde, jak to trudno się stąd wychodzi. Dobra. No. Okej, mamy młotek. Otwieramy sobie tutaj młotkiem. <clears throat> Wiecie, gdzieś jeszcze był potrzebny młotek? Chyba tak, ale nie pamiętam gdzie. Tak a propos, jakby ktoś nie wiedział, to ten Fox się zabija, nie? Tak na marginesie. Co tam jest? White key? Tak. Nie wiem, gdzie jeszcze będzie młotek potrzebny. Czy w ogóle jeszcze będzie potrzebny? Zielony i czerwony, nie. One już chyba były używane. <clears throat> Używane.
Tam Filip był. Okej. Czy nie, niestety tutaj deski nie ma. Chwila. Kurde. Dobra, bez kitu lecimy dalej.
Małżeństwo Justyna i Sebastian Górscy oczekują dziecka.
O, Filip tutaj sobie słabkę postawił. Ale tak a propos, to bym chciał ją wypróbować. Kurde, przejdź tu, nie baguj się. O, muszę naokoło iść. Patrzcie, to jest kozacka. Jak się w nią wejdzie, to się idzie tak pomalutku.
Do Sebastiana przychodzi młodsza siostra jego podopiecznego i mówi
Okej, dobra. Idę dalej. Bo dalej nie wiem, gdzie się używa tego klucza.
Sebastian nadal poświęca swój prywatny czas.
Tutaj nie da się wskoczyć, myślałem, że... Nie, ciebie nie chcę. Myślę, że tutaj się da wskoczyć.
Okazuje się, że który wynajmował im pokój, gdy dowiedział się, że jego siostra jest
Ale mu morda wystaje. O, słyszałem pistolet, słyszałem, słyszałem.
Po tej awanturze młoda para z dzieckiem zamieszkuje u Górskich.
Dobra. Lecimy dalej.
Próbuje odwieść siedemnastolatka.
Nie mamy deski. I to jest najgorsze. Bo deska jest nam najbardziej potrzebna.
Męża z ich mieszkania. Parę dni później mężczyzna dowiaduje się, że jego żona poroniła.
Nie wiem, gdzie ona jest.
Straciliście dziecko.
Mamy jeszcze pięć minut.
Żona wraca ze szpitala, stara się ją wspomagać.
Ale chyba ją już ktoś ma niestety. Albo już jest założona. Nie, nie jest założona. Aby był błąd gry, gdyby ona tutaj była. Nie, tutaj jest amunicja i, i klucz francuski.
Zaniepokojony przywiózł ją do
O, cześć Filip. Elko. Elo mordko. Dun, dun, dun. Dobra. Ja bym wziął może któryś z tych kluczy. Zielony wziąłem.
Justyna musi zostać ze mną obserwacji.
Zobaczymy. Może jeszcze będzie gdzieś potrzebny. Chociaż wątpię.
Tak się czasami dzieje.
Najbardziej jest nam potrzebna ta deska.
Lekarz nie ma już naszych
Która nie wiem gdzie jest.
Sebastian, to nie ich wina. To wszystko przeze mnie.
Tutaj może jest? Kurde, zamknąłem sobie drzwi. Tutaj jest? Nie, tutaj nic nie ma.
Justyna, Sebastian powinien wiedzieć.
Ja cię sunę, gdzie jest ta deska, no?
Musiałam.
To musiałaś odpowiedz.
Okej. Dobra.
No ale
Lecimy dalej.
cię.
No nigdzie jej nie ma.
Justyna zabiła nasze dziecko. To jakiś koszmar. To nie może być prawda.
Tutaj jest coś?
Nie mogę w to uwierzyć. Dlaczego to zrobiła?
Nie, tutaj nic nie ma, no.
Nie chciałam nic mówić Sebastianowi, bo wiedziałam, że nie zrozumiałby powodu.
Ta deska.
Powód był wystarczający. Nie mogłam urazić.
Justyna wiedziała, że prędzej czy później będzie musiała przyznać się Sebastianowi, że dokonała aborcji. Chciała jednak, żeby mąż dowiedział się w inny sposób.
To głupia deska.
Zabiłaś nasze dziecko.
Słuchaj, to nie tak. Ty nic nie rozumiesz. Nasze dziecko... Pamiętasz te badania, które ze mną
Jest!
Pamiętam.
Jest deska!
Mnie coś zaniepokoiło. Skierowała mnie na dokładniejsze badania. Pobraniem płynu badania, żeby stwierdzić D N A maleństwa.
Wzięli klucz?
To, co przypuszczałam.
Tak, wzięli, dobra. Czyli już uciekamy tak jakby.
Nasz syn miałby zespół Downa.
Nice.
Dlaczego mi nie powiedziałaś?
Nie potrafiłam. Byłeś taki szczęśliwy.
Dobrze.
To było nasze dziecko, a ty pozbyłaś się go jak jakiegoś przedmiotu.
Okej.
Ale to nie tak. Ja, ja nie
Ten gościu ma pistoleta.
byłam dzieckiem. Nie tak miało wyglądać nasze życie we trójkę.
Dlaczego mi nie powiedziałaś do cholery? Nie miałaś prawa
Kurna.
Wiedziałam, że byłbyś przeciwny.
Jak ty nie znasz? Oczywiście, że byłbym przeciwny. Bo takie dziecko też ma prawo do życia, a ty decydowałaś o jego losie. I jeszcze Karolina za moimi plecami ci pomogła.
A do kogo miałam pójść? Ona zrobiła tylko to, co ją prosiłam. To była moja decyzja.
<clears throat> Mamy jeszcze dwie minuty. Nie wiem, czy nam się uda.
Lekarze nie mieli wątpliwości, że dziecko urodziłoby się chore. Podpisali wniosek. No i stało się. Sebastian, poczekaj, porozmawiaj ze mną.
Nie mamy sobie nic do powiedzenia. Nic nie
Uuu. <clears throat>
Na co dzień mam do czynienia z dziećmi.
Pięćdziesiąt dwa.
To super dzieciaki świetnie sobie radzą.
Okej, czyli że już przejście jest prawdopodobnie otwarte.
Myliłem się.
Więc jest git.
Nie wyobrażałam
Gdzie jest to przejście? Tylko jeszcze muszę wyjście znaleźć.
Lekarzy, których konsultowałam te badania, nie miało wątpliwości, że dziecko urodziłoby się z wadą. To była najtrudniejsza decyzja w moim życiu, ale miałam do niej prawo. Chciałam oszczędzić cierpienia i dziecku, i nam, ale teraz mam wątpliwości, czy dobrze postąpiłam. Boję się, że wszystko mogę stracić, Sebastian.
Przez ostatnie dni
No, nie gadaj, że oni tego nie otwarli. No bez jaj. Serio?
osobista tragedia nie potrafi zaangażować się w swoje obowiązki w pracy.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Mamy wspaniałe wieści.
Przeprowadzamy się.
Znaleźliśmy spory pokój na Bemowie u takiej starszej kobietki. Jedziemy właśnie do jej
Świetnie. Justyna już wie?
Tak, wróciła wcześniej z pracy. Cały czas płacze. Milena powiedziała mi o wszystkim.
Dobra, i tak, tak nie uciekniemy. <clears throat> Więc damy się zabić. trzy, dwa, jeden.
Mamy dla pana propozycję.
Okej, mam nadzieję, że wam się spodobało. Życzę wam miłego dnia. Subskrybujcie kanał, by być na bieżąco. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i cześć!